Siema YouTube, z tej strony Mateusz. Dzisiaj wam pokażę, jak w trzech prostych krokach nauczyć się poprawnie robić martwy ciąg klasyczny oraz dlaczego was po nim bolą plecy. Jedziemy z tematem.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm
Większość osób, która przychodzi pierwszy raz na siłownię, próbuje zrobić martwy ciąg, robi coś mniej więcej w tym stylu. Staje dosyć szeroko, daleko od sztangi, łapie szeroko i robi coś takiego. Okej, to jest pozycja całkiem spoko do podnoszenia szafy z ziemi do innych przedmiotów ważących powiedzmy dwadzieścia kilo, ale na pewno nie jest fajna do podnoszenia sztangi ważącej sto czy dwieście kilo. Naszym celem będzie przede wszystkim stanięcie wąsko, to jest pierwszy tip, yy, jeśli chodzi o martwy. Nie stajemy tak szeroko jak przy przysiadzie, staramy się stanąć dosyć wąsko, tak jak mniej więcej przy wyskoku wzwyż. Jak widzicie, moja pozycja startowa to jest yy, sztanga znajdująca się mniej więcej na wysokości moich sznurówek. Jak widzicie, nie stoję tak. Większość osób, która zaczyna pierwszy raz martwy ciąg, będzie stawała mniej więcej tak, że sztanga jest powiedzmy na czubku palców. Dlaczego to jest złe? Takie coś jest bardzo często spotykane, ale nie jest do końca fajne. I tak naprawdę pierwszy powód jest taki, że jak widzieliście na samym starcie podnosi mi się tyłek, podnoszą mi się biodra, przez co po prostu niepotrzebnie narażamy nasz odcinek lędźwiowy oraz nie jesteśmy w stanie podnieść takiego ciężaru. Buja nas delikatnie do tyłu, no i przede wszystkim musimy przyciągnąć sztangę do siebie, a to już jest jakiś wydatek powiedzmy, już nas przestawia w trochę złą pozycję, dlatego nauczymy się robić to poprawnie. Druga rzecz, której nie robimy, to wyszarpywanie ciężaru z ziemi. Zobaczcie, czego nie robimy.
Offenbach jest o tyle ciekawie, że jest to na przykład
Jak widzicie, ja teraz chamsko wyszarpałem to z ziemi, bez żadnego spięcia, bez żadnego przygotowania, co bujnęło mnie w niefajną pozycję oraz naraziło mój odcinek lędźwiowy na przeciążenia. Jak to zrobić lepiej?
Tym się zatrzymajmy. Be My to jest miejsce piąte dzisiejszej szczęśliwej siódemki.
Na początku łapiemy naszym chwytem. Jak widzicie, ja na samym początku delikatnie klikam sztangą i ona tak naprawdę, w związku z tym, że ten ciężar jest dosyć lekki, ona tak naprawdę już się odrywa od ziemi. Przy większym ciężarze ona oczywiście się nie będzie odrywała, ale fajnie będzie, jeśli usłyszymy takie delikatne kliknięcie. I co nam daje to wsuwanie się? Używamy sztangi, czyli jakiegoś obciążenia, do tego, żeby ustabilizować nas. Czyli to nie my próbujemy się tam jakoś włożyć w jakąś fajną pozycję, tylko automatyczne przyciągnięcie tej sztangi do siebie, mimo że oczywiście nie odrywamy jej od ziemi, ona powoduje, że automatycznie nasze łopatki cofają się w tył i do dołu. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest oczywiście właśnie ruch łopatek. Starajmy się, najważniejszą naszą rzeczą podczas martwego ciągu będzie wyobrażenie sobie, że podnosimy, wypychamy klatę, nie? To nas automatycznie ustabilizuje do takiej pozycji, że łopatki będą właśnie ściągnięte i opuszczone do dołu. Pamiętajmy o tym, żeby nie mieć łopatek w elewacji, to nie są, nie jest ćwiczenie na kaptury. I tak naprawdę znalezienie swojej pozycji startowej nie powinno być trudne. Jak już mówiłem, stajemy dosyć wąsko i ręce zawsze są Da delikatnie na zewnątrz kolan. Nie starajmy się mieć rąk bardzo wąsko, bo jeśli będziesz miał ręce bardzo wąsko, to automatycznie podwiną ci się kolana do wewnątrz. I to są w sumie najważniejsze rzeczy. Rozstaw stóp dosyć wąski, ręce delikatnie za kolanami, tak żeby kolana nie zapadały się do wewnątrz. Stopy mniej więcej mm, tak, żeby sztanga była nad sznurówkami. Ale teraz przejdźmy, co się dzieje, jeśli nie możesz zacząć martwego ciągu z dobrej pozycji, co jeśli masz garba w pozycji startowej. Użyjemy naszego ulubionego modela, czyli Piotrka Pasiaka, słynną zieloną koszulkę do zademonstrowania, o co nam chodzi. Jak widzieliście, Piotrek miał teraz delikatnego garba w odcinku lędźwiowym. O czym to świadczy? To nie świadczy wcale o złej technice, ponieważ, ponieważ on chciał zrobić to dobrze, ale jego problem wynika z mobilności. Bardzo duża część społeczeństwa nie jest po prostu w stanie wykonać martwego ciągu z ziemi, z podłogi, ponieważ tak naprawdę no arbitralnie jest ustawione, że sztanga będzie się znajdować na siedemdziesięciu pięciu centymetrach, na czterdziestu pięciu centymetrach, tak? Te czterdzieści pięć centymetrów no jest po prostu odrzucone dla każdego, ale to nie jest pozycja dla każdego właśnie. Dlatego ja proponuję Piotrkowi założyć delikatnie małe podstawki pod y, sztangę i od razu zobaczycie, jak się zmienia jego pozycja startowa. Jak widzicie, teraz podnieśliśmy sztangę tylko o parę centymetrów, już jego plecy są proste, są proste tutaj, są proste tutaj. Y, I to jest po prostu mobilność dla niego. Być może jedna podstawka też by załatwiła sprawę. To, to dawaj, ciśnij.
To jest piosenka specjalna, to jest piosenka.
Jak widzieliście, właśnie udało nam się zamienić potencjalnie niebezpieczny martwy ciąg z krzywymi plecami w bezpieczny martwy ciąg z prostymi plecami, a różnica tych talerzy to jest dosłownie dziesięć centymetrów, co nie robi naprawdę większej różnicy. Okej, ale co w sytuacji, kiedy robisz mniej niż sześćdziesiąt kilo? Z reguły większość osób zaczynających robi mniej niż sześćdziesiąt kilo, a z reguły na większości siłowni talerze mniejsze niż dwudziestki są po prostu małe. Tak jak widzicie w tym przypadku. Co się dzieje, jeśli robisz przypuśćmy pięćdziesiąt kilo albo czterdzieści kilo, musisz zaczynać z małych talerzy. Oczywiście tutaj fajnie będzie również zaczynać z podstawek, jednak żebyś wypracował ten ruch naprawdę mega płynnie, polecam ci zacząć jakikolwiek martwy ciąg od rumuńskiego martwego ciągu. Zanim wskoczysz na zwykły, klasyczny martwy ciąg, porób sobie martwy ciąg rumuński. Co oznacza martwy ciąg rumuński? Oznacza przede wszystkim, że nie startujesz z ziemi i po drugie nie odkładasz do ziemi. I teraz co fajnego zrobiłem. Moją pierwszą podstawową rzeczą było wypchnięcie tyłka jak najbardziej w tamtą stronę. Wyobrażałem sobie, że chcę dotknąć tyłkiem ściany. To e, oznacza to, że moja sztanga sunie idealnie po moich udach, później dalej sunie po moich piszczelach. Dlaczego to jest ważne? To jest ważne z prostego powodu. Jeśli puścisz sztangę, jeśli ona leci sobie dalej, dalej niż twoje uda, nie szoruje po udach, to po prostu zaczynasz obciążać dół pleców oraz trochę przesuwasz środek ciężkości, co nie jest do końca fajne. Dlatego podstawą każdego rumuńskiego martwego ciągu oraz podstawą każdego zwyczajnego martwego ciągu jest szorowanie przez praktycznie cały ruch po udach oraz później po piszczelach.
To były właśnie powtórzenia zrobione źle. Sztanga była daleko ode mnie. To jest bardzo ważne, to jest chyba najważniejsza rzecz przy robieniu martwego ciągu rumuńskiego. Pamiętajcie, żeby sztanga była cały czas blisko siebie. I oczywiście w przypadku takiego ćwiczenia naszym głównym celem są dwugłowe, więc nie do końca chcemy opuszczać, nie do końca chcemy bardzo mocno zginać kolana. Na to przyjdzie pora później. Jeśli jesteś na tyle obcykany z rumuńskim martwyciągiem, że jesteś w stanie wykonać go z prostymi plecami, oczywiście możesz przejść do klasyka. Pierwszą rzeczą, nad którą chcemy się skupić podczas wykonywania klasyka, nawet jeśli twoje podnoszenie wygląda średnio, to po prostu naucz się dobrze opuszczać. Jeśli będziesz w stanie opuścić sztangę bardzo dokładnie, bardzo technicznie, to samo opuszczanie sztangi będzie na tyle dobrym wzorcem ruchowym, że po prostu nauczysz się tą sztangę podnosić. Dlatego ja polecam zacząć naukę od opuszczania i bardzo na tym się opuszczaniu skoncentrować. Czyli od czego zaczynamy? Przede wszystkim sztanga cały czas sunie po naszych udach. Pamiętajmy o tym, żebyśmy nie byli w takiej pozycji, tylko staramy się wypchnąć klatę. Oczywiście nie staramy się wypchnąć brzucha, to nie chodzi o przeprost w odcinku lędźwiowym, tylko staramy się wypchnąć samą klatę. Oczywiście sztanga, jeśli pozwolimy sztandze tak naprawdę szorować przez cały ruch, to powinna nas ustawić cały czas w miarę dobrej pozycji. I tak naprawdę o czym powinniśmy pamiętać, to żeby nie robić po prostu przysiadu. Skupmy się na tym, żeby ten ruch był z bioder. Przede wszystkim to jest ruch z bioder. Ruch z kolan jest tak naprawdę niewielki. Oczywiście nie chodzi o to, żeby tułów był po prostu pionowy, ale chodzi o to, żeby zgięcie z kolan było po prostu niewielkie. I teraz co do ustalenia naszej pozycji startowej. Jedni będą robić tak, inni będą robić tak. To jest wszystko zależne od naszej genetyki, od naszej po prostu budowy ciała. Wiele osób pyta, jak ma ćwiczyć, jeśli są bardzo wysocy, jeśli mają metr dziewięćdziesiąt czy dwa metry. Takie osoby będą mówić, że powiedzmy martwy ciąg nie jest dla nich, przysiad nie, są, nie jest dla nich, ponieważ nie są do tego zbudowani. Oczywiście nie do końca mają rację, ponieważ to, te ćwiczenia nie zależą od wzrostu, zależą tylko i wyłącznie od długości kończyn. Jeśli ktoś ma takie szczęście, że będzie miał bardzo krótkie nogi, to będzie wykonywał przysiad, znaczy martwy ciąg, znaczy przysiad i martwy ciąg. Jeśli masz krótkie nogi, oba te ćwiczenia wykonujesz z tułowiem prawie idealnie pionowym. A z drugiej strony osoba, która będzie miała bardzo długie nogi, będzie zaczynała oba te ćwiczenia z tułowiem równoległym do podłogi. Co z kolei ma swoje wady, ponieważ nieco bardziej obciąży dół pleców, no ale jest po prostu koniecznością. Yy, oczywiście co do tego, że ludzie wysocy nie nadają się do martwego ciągu. Tak naprawdę wszyscy najlepsi światowej klasy strongmeni mają powyżej dwóch metrów. Oczywiście ważą też ze sto czterdzieści kilo, tak? Więc no w sumie nie narzekaj, że ważysz stówkę mając dwa metry, tak? Ale to zupełnie inna kwestia. Czyli nie wzrost jest problemem, problemem jest tylko i wyłącznie długość kończyn. Yy, czyli jeśli masz bardzo długie nogi, to być może powinieneś spróbować martwego ciągu sumo, jeśli czujesz, że twój dół pleców cię boli.
I również jeśli masz bardzo długie nogi, a słabą mobilność w dwugłowych mięśniach uda, to również problem będzie polegał na tym, że nie będziesz w stanie zejść do idealnej pozycji, z prostymi plecami będą po prostu krzywe. Dlatego jeśli masz taki problem, jeśli masz bardzo długie nogi, słabą mobilność, po prostu podłóż takie podstawki albo stepery, jeśli masz taką możliwość. Okej, wspomniałem o mobilności w dwugłowych jako przyczynie tego, że nie możesz zejść do idealnej pozycji, ale to będzie za moment. Na razie jeszcze jeden prosty tip. Czasami twój błąd polega na tym, że po prostu używasz pasa do ćwiczenia. Ten pas jest gruby, ten pas po prostu przeszkadza, ten pas ustawia cię czasem w nie do końca fajnej pozycji. Dlatego mój jeden prosty tip, który zmieni twoje życie, to zakładanie pasa nie w tą stronę, a w tą stronę. To sprawi, to sprawi, że nie będzie ten pas po prostu ci przeszkadzał, nie będzie cię blokował, nie będzie dotykał ud czy czegoś innego, nie będzie się po prostu ustawiał w złej pozycji. A zatem przechodzimy do mobilności. Musimy pamiętać, żeby każde, każdą sesję martwego ciągu zaczynać od rozgrzewki dynamicznej. O co nam chodzi przede wszystkim w rozgrzewce dynamicznej? O to, żeby poruszać mięśniami, które będą pracować. Oczywiście rob-, róbmy sobie kilkanaście wymachów na każdą nogę. E, czego nie polecam, to nie polecam zbyt dużej ilości po prostu skłonów. Jak widzicie, jak robię skłon, mam krzywe plecy i tak naprawdę nie ma sensu, jeśli ćwiczysz pod martwy ciąg, jeśli twoja sesja to będzie martwy ciąg, jakieś inne ćwiczenia na plecy czy nogi, nie ma absolutnie żadnego powodu, żeby w-, na rozgrzewce do tej sesji mieć krzywe plecy. Nic ci to kompletnie nie da, a zwiększy tylko nacisk na dyski, po prostu może ci wypaść dysk. Dlatego nie polecam po prostu robić skłonów na rozgrzewkę. Zacznijmy od tego po prostu, żeby były wymachy yy, nóg do przodu i do tyłu, wymachy na bok, jeśli robisz też sumo. To jest właśnie fajne ćwiczenie na rozciąganie dołu pleców, w którym po prostu nie mamy skłonu. Yy, oczywiście jak wszystkie rozciągania statyczne, tutaj również oczywiście polecam je robić po treningu. I to jest oczywiście rozciąganie odcinka lędźwiowego kręgosłupa, a jak wiemy, przy martwym ciągu odcinek lędźwiowy kręgosłupa się po prostu nie rusza. Więc możemy wykonywać to ćwiczenie po treningu, które nie, to ćwiczenie po prostu będzie nas rozluźniało, nie będzie po prostu powodowało tego, że będziemy po treningu martwego ciągu tacy zmuleni, spięci i po prostu będzie, będziemy się czuli lepiej. Drugie fajne ćwiczenie na rozluźnienie po treningu, które nie będzie oczywiście przeciążać dołu pleców, a jednocześnie ten odcinek, piersi-, odcinek lędźwiowy i piersiowy kręgosłupa rozciągnie, jest to po prostu zwis na drążku. Nic bardziej prostszego niż zwis na drążku. Oczywiście nie robimy zwisów przed treningiem, ani nie starajmy się robić podciągania i dopiero potem martwego ciągu, ponieważ to nas po prostu rozluźni, sprawi, że przestrzenie międzykręgowe się trochę odsuną, co może w konsekwencji być problemem. Jeśli chodzi o sam odcinek lędźwiowy, tutaj kręgosłup musi być sztywny. On nie ma, nie ma po co rozciągać dołu pleców przed treningiem, ponieważ dół pleców jest sztywny, tak? Nie, on się nie rusza, on się nie skurcza, on się nie rozciąga.
Martwy ciąg to jest tak naprawdę ćwiczenie hip hinge, czyli zgięcie i wyprostowanie bioder. Tutaj mamy ćwiczenie, to jest ćwiczenie na dwugłowę i na tyłek. Dół pleców po prostu pracuje izometrycznie, czyli nic się tak naprawdę nie rusza. Czyli zadbajmy o mobilność w dwugłowych, ponieważ to one są bardzo silnie rozciągane podczas martwego ciągu, wcale nie dół pleców. Dlatego zwis po treningu to ćwiczenie, które przed chwilą robiłem również po treningu, a przed treningiem tylko i wyłącznie rozciąganie dynamiczne dwugłowych. To powinno w zupełności wystarczyć. Teraz pokażę wam dwa ćwiczenia na preaktywację wykonywane przed martwym ciągiem, ponieważ jest taka tendencja, że ludzie mają bardzo osłabione pośladki, a bardzo silny dół pleców, szczególnie jeśli taka osoba ma hiperlordozę. Co chcemy zrobić? E, chcemy pobudzić pośladki do działania. Jak to zrobimy? Wykonując ćwiczenie zwane glute bridge, czyli mostek biodrowy, czyli wyprost pośladków albo obunóż, albo jeśli jesteś trochę bardziej zaawansowany, jednonóż. Jak widzieliście, zrobiłem jedną bardzo ważną rzecz, mianowicie trzymałem cały czas rękę na żebrach, na brzuchu.
Zupełnie nowe piosenki zespołu Neon, piosenki, która do sklepu trafi dwudziestego trzeciego marca.
Pilnowałem, żeby nie podnosiła się klatka piersiowa, żebym cały czas oddychał z przepony, czyli z brzucha, co nam się w konsekwencji przyda przy innych ćwiczeniach, przy przysiadach czy martwym ciągu.
Ogromną przyjemność rozmawiać z Kubą o dwuletniej karierze zazwyczaj Gadka z
Nie będziemy oddychać klatką piersiową, będziemy oddychać przeponą.
czysto śpiewowa. Mam nadzieję, że chociaż trochę będzie go słychać na antenie.
I jeszcze co, czego pilnowałem, to żeby ten brzuch się delikatnie spinał, żeby nie było po prostu przeprostu.
Zagląd za moment. Ale wcześniej pytanie. Pytanie, które zada Igor Herbut.
Jak robię hip thrust, żeby nie było przeprostu, tylko żeby była pozycja neutralna.
Jak nazywa się pierwszy utwór z najnowszego albumu zaprezentowany w sieci?
To nas przygotuje bardzo fajnie do martwego ciągu. I również jeśli chodzi o sam martwy ciąg, pamiętajmy, żeby kończyć, kończyć martwy ciąg tak samo jak kończymy hip thrust, który jest bardzo fajnym ćwiczeniem siłowym swoją drogą.
Czy wszystko jasne? trzy, dwa, jeden, trzy, dwa, jeden, trzy, dwa, jeden to jest numer telefonu do mnie. Do wygrania bilet. Trasa koncertowa zawiera wiele miast, na pewno któreś z nich będzie blisko Was.
Ale mm, zwróć uwagę na to właśnie, żeby nie było później przeprostu, żebyś nie wypinał brzucha po zrobieniu serii, żebyś tylko i wyłącznie delikatnie wypinał klatę, a nie brzuch, żeby nie było po prostu przeprostu, który się obciąży. Jeśli stosujesz te wszystkie rady, o których wspomniałem, to prawdopodobnie martwy ciąg klasyczny powinien być dla ciebie w miarę okej. Jeśli jednak nie jest, jeśli należysz do przypadków szczególnych, czyli jeśli masz bardzo długie nogi i przy tym dosyć krótkie ręce, prawdopodobnie martwy ciąg klasyczny nie będzie dla ciebie, szczególnie jeśli masz bardzo małą mobilność w dole pleców oraz wcześniejsze jakieś urazy, yy, dysk ci wypadł czy coś takiego. Wtedy oczywiście polecam robić martwy ciąg sumo. Jeśli zobaczylibyście, jak Piotrek robi sumo, widzielibyście, że on może startować z ziemi bez problemu i większość osób będzie miała tak samo. Jeśli nie jesteś w stanie wykonywać klasyka z ziemi, bez bólu, bez krzywych pleców, wykonuj sumo. Mimo że oczywiście wszyscy cisną bekę z tego sumo, że to dla pedałów. Prawda jest taka, że sumo jest bardziej bezpieczny. W sumo można u niektórych osób podnieść większy ciężar, więc tak naprawdę nie ma żadnych minusów, a trenowane mięśnie są w dziewięćdziesięciu procentach takie same. Na koniec jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Jeśli boli cię tylko jedna część, na przykład boli cię lewa część dołu pleców lub prawa, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że po prostu podczas wykonywania martwego ciągu przekręciłeś się w lewo lub w prawo. I dlaczego się tak przechylasz? Jest nie, to jest bardzo częste, jeśli robisz przechwytem, czyli nie masz dwóch rąk, tak? Tylko po prostu jedna ręka jest odwrócona.
To jest do pewnego stopnia spoko, jeśli jesteś powerlifterem, trójboistą, jeśli zależy ci tylko i wyłącznie na ciężarze, zdrowie powiedzmy odpuszczasz na drugi plan, to jest metoda, która pozwoli ci podnieść o wiele większy ciężar niż robiąc po prostu nachwytem. Ale no i problem jest taki, że po prostu jedna część ciała jest przykurczona, druga jest rozluźniona. Jeśli wykonujesz serię przechwytem, to prawdopodobnie podczas robienia y, będzie cię kierować w tą stronę, w stronę ręki, która jest supinowana. I jeśli kończysz martwy ciąg w takiej pozycji, no to się nie dziw, że później po prostu jedna strona będzie cię boleć. To jest bardzo, bardzo częste. Dlatego, co ja proponuję, bardzo dużo osób się mnie pyta, jak poprawić chwyt. Ja wam mówię, że tak naprawdę do pewnego stopnia się po prostu nie da. Zawsze e, chwyt na chwyt będzie po prostu tym, co cię limituje w martwym ciągu. I co możesz robić? Możesz oczywiście robić jakieś tam zwisy, możesz robić trzymania ciężaru, czyli po prostu załadować sobie o wiele więcej na martwy ciąg, niż jesteś w stanie normalnie udźwignąć yy, z jakichś tam podestów, z wysokości, po prostu z tym stać. Tylko problem jest taki, że to nie da ci tak naprawdę bardzo dużo, dlatego większość osób po prostu po jakimś czasie przerzuca się na przechwyt, który, jak już mówiłem, jest niebezpieczny. Sporo osób zarzuca, że ten przechwyt będzie po prostu zrywał ci bicepsy. To jest bardzo rzadka sytuacja, ale też się zdarza. Mi chodzi bardziej po prostu o bóle w, dolu, w dole pleców. Dlatego ja polecam nosić paski. Takie paski możesz kupić w każdym sklepie z suplementami za dosłownie dwie dychy. Możesz też kupić na stronie piotr pasiak kropka p l, wesprzeć dzięki temu charytatywną organizację Zielonej Koszulki, żeby nie musiał cały czas chodzić w tym samym. A tak bez beki, co dają ci te paski? Obwiązujesz taki pasek wokół sztangi. To naprawdę nie jest wielka filozofia. Jak widzisz, tak naprawdę yy, po prostu sztangę trzymasz, sztanga się nie wysuwa, nie wyślizga. To nie jest żadne oszustwo. To jest, jeśli nie masz za miesiąc zawodów y, trójbojowych, w których musisz uży- nie używać tych pasków, tak naprawdę możesz używać pasków przez cały rok. Ja osobiście używam pasków przez tak naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent treningu. Mimo to jestem w stanie zrobić ćwierć tony w martwym ciągu w kostiumie Dartha Vadera, co było na YouTubie. Więc to nie jest oszustwo i to nie zmniejsza naszej siły chwytu, a tylko nam pomaga przeładować organizm. Dlatego polecam taką inwestycję, to jest dosłownie dwie dychy, nic się to nie kosztuje, a na dłuższą metę ci bardzo pomoże.
Tutaj ze mną w studiu i razem zaprezentujemy nową piosenkę grupy Lemon zatytułowaną Akapit.
Podsumowując, pamiętaj o tym, że technik jest tyle, ile organizmów, dlatego jeśli ktoś ci mówi, że po prostu, załóżmy, masz dupę zbyt wysoko, masz coś innego źle, istnieje jest bardzo duża szansa, że to po prostu jest twoja pozycja, każdy tą pozycję będę miał, będzie miał inną, a to, o czym mówiłem, są to po prostu tipy, u, które u większości będą podobne lub takie same.
Ale ten utwór, który teraz zaprezentujemy, Bardzo się cieszę, że zadzwoniłeś.
O czym chciałem wspomnieć na koniec, to pamiętaj o tym, żeby chamsko martwego ciągu um, sztangi po prostu od ziemi nie odbijać.
I chciałbym ci powiedzieć, tak prywatnie, że bardzo się cieszę, że są na, w Polsce stali ludzie, którzy są tak oddani muzyce i swoim idolom.
To nie jest wyścig, kto szybciej zrobi, to nie jest crossfit. Po prostu pamiętaj o tym, żeby każde powtórzenie, jeśli wykonujesz klasyczny martwy ciąg, robić z zatrzymania z ziemi. To by było tyle, jeśli się podobało, daj oczywiście łapę w górę, sprawdź Instagrama, Facebooka i Snapchata.
Super. Wszystkiego dobrego. Jeżeli, jeżeli znajdziesz chwilę czasu, to po koncercie daj znać, jak
I do widzenia. Elo, pozdro, elo, yo.
This.
That shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that shit better get lit when I give you that fire, light up with.